Tu Radio Kurier Galicyjski.
Dzień dobry Państwu. Przy mikrofonie Artur Żak, a realizuje tę audycję Andrzej Borysewicz. Serdecznie pozdrawiam słuchaczy Radia Kurier Galicyjski wszędzie tam, gdzie biją polskie serca. Dzisiejsza audycja zabierze nas w podróż śladami ostatnich strażników polskości w malowniczym Zagłębiu Borysławskim oraz na kresowe cmentarze, gdzie wiosną odżywa pamięć o tych, którzy spoczywają w ziemi Zimnej Wody, Starego Sioła i w innych niezliczonych miejscach naszej ziemi. Audycja jak zawsze z szacunkiem dla dziedzictwa przodków i z niegasnącą wiarą w jedność Polaków ponad granicami. A więc zaczynamy. Zaczynamy od historii ludzi, których nazywamy czasem ostatnimi Mohikanami. Od reportażu Konstantego Czawagi z pomocą do ostatnich Polaków Zagłębia Borysławskiego. Fundacja Bratnia Dusza dotarła z paczkami, a przede wszystkim z dobrym słowem i otuchą do osób, które mimo burz dziejowych pozostały wierne polskiej tożsamości. Posłuchajmy bohaterskich i zarazem wzruszających głosów. Na początek pani Alicja Beck z Borysławia. Całe życie spędziła w rodzinnym domu, ucząc się czytać po polsku od ojca, a po wojnie modląc się tam, gdzie otwarte były drzwi świątyń. Dziś mówi o potrzebie pokoju i nadziei.
Urodziłam się w Borysławiu i mieszkam dalej w Borysławiu. Mieszkam sama, rodziców już nie ma, nikogo nie ma, także <laughs> mieszkam sama. My w domu rozmawiali po polsku cały czas. I tak nauczył mnie tato czytać i pisać. I także umiem i czytać, i pisać. No jak bez kościoła, to jak? To jak mógł, tak chodził. Gdzie mógł, tam chodził. Do jakiej cerkwi poszedł, tam do jakiej cerkwi mógł, to i poszedł. No a teraz każdy ma swój, jak to się mówi, kościół. Bo cerkwi teraz różne są, i prawosławne, i grekokatolickie, i takie, także każdy chodzi do swojego. Pan Pinkas. On wynajmował i mama tutaj wyszła za mąż, to i przyszła tutaj żyć. No a później podczas wojny oni zginęli, Pinkasy, tak, zabrali, Niemcy zabrali, zginęli. No a później już tak po trochu, po trochu to ludzie i to Się mieniali trochę. Jedni umierają, drugi przychodzą, to i tak. Brat był i siostra. Brat w Bieczu, wie pan gdzie to, koło Gorlic, a siostra Lubiń Legnicki, za Legnicą, Lubiń. Siostra zmarła w 16 roku, a brat w 17. W fajnym wieku, 85 i 87 lat mieli. Może teraz do wojny troszkę inaczej było, teraz troszkę inaczej, bo to ludzie porozrzucane po całym świecie, kto jak. Ach, nie wiem, co ja by życzyła. Bo najpierw zdrowia, szczęścia i spokoju w świecie.
Pokorna, a zarazem silna postawa, niesamowicie budująca. W tym samym mieście spotykamy rodzinę Burych. Pani Orysia, niegdyś dekoratorka porcelany, i jej syn Andrzej. Ciepło wspominają czasy szkolnych mszy oraz język, którym rozmawiają w domu mimo wojennej zawieruchy.
Takie przywiązanie z kościołem, na czym polega? Czy kto ci do kościoła zaprowadził?
Бабця. Бабця. Від п'ятого класу бабця запровадила. Рома, Ямроз. Бабця запровадила мене і Ксись. Це від п'ятого класу. До костюлка.
A kto nauczył języka polskiego?
Бабця.
Uczyła języka polskiego.
Вчила, та, бабця.
I czytasz, i piszesz?
Tak.
A pani też, kto nauczył polsku?
Та сама по
Rozmawiacie po polsku?
Tak. I tak ojciec mi też rozmawia po polsku. I Ksysia. I Ksysia. I Ksysia tak samo. Tak samo.
I jak to życie? Jakie życie jest w Borysławie? Jest praca?
Nie ma pracy, nie ma pracy. Trudno, bo wojna, trudno.
A tak rańsze było.
Tak rańsze było.
Robota.
Proste słowa, w których słychać więcej niż w niejednej uczonej przemowie. Teraz przenosimy się do wsi Smulna. Pani Maria Popadyniec, choć dziś nie używa polszczyzny na co dzień, wciąż nosi ją w sercu. A najlepiej opowiada o tym piosenka sprzed lat.
Leci góra ponad nami, już się schował za chmurami.
Ale pięknie.
A pro kota?
A?
A pro kota? Dziewczyna kochana, a jak to? Ono pro Nie.
Pokaż mi kolana.
Dziewczyna kochana, pokaż mi kolana, pokaż mi uboje, jeszcze takie jak moje.
O, niech pani
O!
Dziewczyna ze złota, kupczyła mnie kota, żeby po szczury koło mojej dziury.
Melodia, która wyprzedza słowa i łączy pokolenia. Prawdziwie kresowe ostępy czekają w Podbużu, gdzie 90-letnia Helena Marycz wita gości po przejściu przez rzekę. Posłuchajmy, z jaką pogodą ducha mówi o ciężkim, lecz godnym życiu.
Przyszła wiosna, o tam <laughs> już trochę sadziła na ogrodzie, trochę. A nie, no nie mogę już, bo już człowiek, żyłam nie w mieście, a na wiosce. A na wiosce życie ciężkie jest. Pracujesz i pracujesz. I do pracy chodziła, ale już sobie dała spokój. Tak, już nie mam krowy, mam tylko psa i kota. <laughs> I już. I takie no i życie. Już jest człowiek niedobry, nie ma takiej siły. Chciałabym coś robić. O, a tu nie mogę.
Jak powiedział Norwid, do kraju tego, gdzie kruszynę chleba, a dziś dodajemy, gdzie uśmiech wystarcza za bogactwo. O opiekę nad tymi osobami troszczy się także Polak z Borysławia Sergiusz Syłantiew, prezes Regionalnego Towarzystwa Kultury Polskiej w Borysławiu. Wyjaśnia, jak zebrano informacje o rozproszonych rodakach i dlaczego ta misja jest tak ważna.
Nasze towarzystwo, społeczna organizacja Regionalne Towarzystwo Kultury Polskiej w Borysławiu zostało założone 9 rok, jak już działamy. Właśnie, że celem było upamiętnienie Polaków, którzy tu mieszkali, zbiór różnej informacji o Polakach, którzy zamieszkiwali te tereny, a także pomoc dla osób starszych, Polaków i osób polskiego pochodzenia. Właśnie podczas wojny to robimy takie akcje, no i nawet do wojny robiliśmy 2 razy do roku, odwiedzaliśmy tych ludzi na Boże Narodzenie i na Wielkanoc. Faktycznie bym powiedział, że to już ostatnie ludzi, którzy tam z Polaków, też osób polskiego pochodzenia, którzy tam mieszkają. Niestety historia tak się toczy, że 45 rok później druga repatriacja, w większości ludzi wyjechali. Zostało się tych garstka tych ludzi na tych terenach, no i które były pozbawione, jakbym powiedział, życia religijnego. Ktoś dojeżdżał na przykład do Sambora, do kościoła, ale u większości ludzi nie dojeżdżali, nie mieli takiej możliwości. Ktoś nawet musiał ukrywać swoją polskość. Dopiero jak jechaliśmy po wsiach, pytaliśmy się, czy ktoś z Polaków jeszcze tu żyje i tak nam pokazywali same miejscowe, że o tam Polka mieszka, tam Polak mieszka. I tak zbieraliśmy po garści tych ludzi i staramy się te ludzi czas do czasu odwiedzać. Przez nasze towarzystwo właśnie, przez fundację zaprzyjaźnione z naszym towarzystwem, właśnie, że staramy się odwiedzać takie osoby. No właśnie, każdy z takich ludzi boryka się z swoimi problemami, no i na przykład pani Helena w Podbużu, no to już od lat jest w ogóle oderwana od świata, ni kładki nie ma przy rzeki, ostatnią kładkę woda zabrała i tak do dzisiejszego dnia tam tylko dostęp po rzece. Mamy jeszcze osoby w Stupnicy, to też są pozbawione ludzi, którzy się zostali tam, 5 osób Polaków się zostało na całą wioskę. Także jedna osoba nawet nikogo nie ma z rodziny To samotnie mieszka, ma jakąś opiekunkę tam. Także każdy boryka się w swoich problemach. No chcę właśnie podziękować im, że dbają o to, że odwiedzają. Przecież jechać do jednej osoby 30 kilometrów to jest wysiłek dla każdego. A to jest jedna osoba. Do drugiej osoby też tam jechaliśmy 25 kilometrów. To jest jedna osoba, ale wielka przyjemność dla tej osoby, że ona nie jest zapomniana, że ją ktoś pamięta, że nawet ta pani Helena, ona zawsze czeka, że ktoś do niej ją odwiedzi takiej. Tak i dzisiaj zrobiliśmy tą niespodziankę dla niej.
Na finał kilka zdań od Iwony Romaniak, prezes Fundacji Bratnia Dusza, o sile wzruszenia, jakiej doświadczyli wolontariusze, niosąc pomoc poprzez rzeki i błoto.
Trudno wyrazić słowami refleksję, ponieważ spotkania z tymi ludźmi to jest tak głębokie przeżycie, to jest coś tak pięknego, coś, co zapiera dech w piersiach, coś, co sprawia, że my widzimy, jak ci ludzie sobie po prostu radzą, jak im było trudno, poznajemy ich historię, uczymy się od nich wrażliwości, uczymy się człowieczeństwa i tego, że można się cieszyć z rzeczy drobnych, bo tutaj rozmowa, czy z panią Alicją właśnie, czy z panią Helenką, gdzie szliśmy przez rzekę i spotkaliśmy się i jej radość, jak zobaczyła, bo to była niespodzianka, myśmy przyszli do niej bez zapowiedzi, jak zobaczyła ekipę właśnie tutaj z Fundacji Bratnia Dusza, z tymi torbami jedzenia, środków czystości, witamin, jak ona wyszła taka rozpromieniona, jak się z nami witała, przytulała, to jest coś tak niesamowitego, coś, co daje nam po prostu siłę w tych trudnych chwilach, kiedy jest nam ciężko zbierać, zwozić, przenosić. Wszystko jest nieważne. Wszystko jest nieważne, bo w tym momencie po prostu widzimy uśmiech pani Helenki, widzimy uśmiech pani Alicji i widzimy tą wdzięczność. Widzimy to, jak ważne jest to, żeby oni czuli, że Polacy pamiętają, że Polacy nie zapomnieli, że Polacy pomimo tego, że nie ma drogi, że trzeba przejść przez rzekę, że jest czasami bardzo trudna droga, że się jedzie wiele godzin, przyjadą. Towarzystwo w Borysławiu coś wspaniałego. Pan Sergiusz, osoba, która budzi wielki szacunek, ponieważ to jest osoba, która dba na co dzień o każdą osobę, która dzwoni, która pyta, która przywozi leki, żywność, która wie, jak ta cała rodzina po prostu sobie radzi każdego dnia, co im potrzeba, w jakich ciężkich sytuacjach żyją, z czym sobie nie radzą i on na co dzień pilnuje, żeby było im lżej. My pomagamy co jakiś czas, ale on tutaj żyje, on tutaj mieszka. On jest wsparciem każdego dnia. I każda babcia do niego mówi jak do wnuka. Sergiuszu, Sergiuszu, ja cię tej piosenki uczyłam. Pamiętasz, Sergiuszu? No to jest piękne. To jest piękne, to jest takie rodzinne. Tu jest przepięknie pokazane, że Polacy są wielką rodziną. Niezależnie od granic, niezależnie od tego, czy to są ludzie z wioski, z miasta, starsi, młodsi, oni są razem, oni się jednoczą, oni pięknie mówią w języku polskim, dbają o tą historię, o tą kulturę. Jak pan Sergiusz pięknie powiedział, piosenkę, którą nam zaśpiewała pani Helenka, śpiewała jeszcze jego babcia. On jako mały chłopiec biegający słyszał tą piosenkę, ale on ją zna.
Zna wszystkie wersy tej piosenki. I ja jestem pod wielkim wrażeniem, że pamięta, krzewi to, uczy po prostu dzieci. Przekazuje tą kulturę, tradycje, zwyczaje i te pieśni, które zanikają. A przecież to jest nasza historia, to jest nasze dziedzictwo. To jest coś, o czym musimy pamiętać, czym musimy się szczycić, więc ja też jestem niezmiernie wdzięczna Polakom w kraju za to, że pomagają wszystkim szkołom, przedszkolom, instytucjom, prywatnym inwestorom, że dzięki nim jesteśmy tutaj, że dzięki nim zebraliśmy tą żywność i że dzięki nim mogliśmy wejść do każdej chaty, porozmawiać z babcią, z dziadkiem, z polską rodziną, przytulić się i powiedzieć: dziękujemy, że tu jesteście, dziękujemy, że krzewicie tą kulturę, że dbacie o tradycje, zwyczaje i uczycie dalej, przekazujecie to swoim dzieciom, wnukom, prawnukom, bo dzięki wam to nie zaginie. Dzięki wam ta Polska będzie zawsze w sercu. Jest zawsze na pierwszym miejscu. Bardzo, bardzo wam za to dziękuję.
Niech uśmiechy pani Alicji i pani Helenki będą dla nas wszystkich lekcją wdzięczności. A teraz przechodzimy do drugiego tematu naszej audycji. Tu Radio Kurier Galicyjski. Opuszczamy Zagłębie Borysławskie, by przenieść się na dawne polskie nekropolie. Od 16 lat, pomimo pandemii i wojny, ekipa wolontariuszy z Wrocławia pod wodzą Zbigniewa Saganowskiego przywraca blask zapomnianym mogiłom. Wiosna to czas, gdy nad ścieżkami Starego Sioła i Zimnej Wody unosi się zapach żywicy i brzęk narzędzi. Posłuchajmy opowieści pana Zbigniewa Saganowskiego, człowieka, który mawia, że za mały jest, by Putin na niego rakiety tracił, a mimo to dzień po dniu stawia w pionie przewrócone krzyże. Posłuchajmy, co o ich działalności opowiedział Konstantemu Czawadze Zbigniew Saganowski.
Jesteśmy tutaj na Kresach już 16 rok w tym roku. Akcja nieprzerwana od 2010 roku. Remontujemy cmentarze. No, tutaj w Zimnej Wodzie, w Starym Siole niedaleko, z drugiej strony Lwowa ogromny cmentarz w Kołomyi, także w Jampilu, czyli Prusy Lwowskie dawne przed wojną. Tam była troszeczkę akcja porządkowania i na Wołyniu. Tutaj nieprzerwanie pracujemy. No, był COVID, rozpoczęła się ta pełna wojna, bo i w 14 roku jak była, byliśmy tutaj cały tydzień i teraz wojna jak się zaczęła, ta ostatnia, no nie przerywamy akcji, ponieważ po pierwsze czekają na nas tutaj nasi przyjaciele, Polacy i Ukraińcy. Po drugie, no gdybyśmy przerwali, to Częściowo byśmy utracili efekty dotychczasowe, bo jednak trzeba walczyć tutaj z chwastami głównie, ale także sukcesywnie podnosić z ziemi, wydobywać pomniki, elementy pomników, krzyże i jakoś je remontować, trochę malować, trochę impregnować, żeby to jakiś trwały efekt miało. Także jest to już 16. rok i jesteśmy aktualnie w Zimnej Wodzie. Będziemy tu stawiać za chwilę krzyż dla Jakuba Kapuśniaka, który jest zasłużonym mieszkańcem Zimnej Wody sprzed wojny, jest odznaczony Krzyżem Walecznym. Jego krzyż ugnił, spróchniał i już leżał w ziemi. Przywieźliśmy ze sobą nowy zrobiony krzyż z drewna, zabezpieczony i za chwilę będziemy go osadzać w przygotowaną taką kotwę, podstawę w betonie i ksiądz obiecał nam tutaj, Jan, miejscowy proboszcz z parafii Matki Bożej Fatimskiej, za chwilkę poświęcić i będziemy tutaj już cieszyli się, że jest. Tabliczka jest odnowiona konserwatorsko, także powinno na wiele lat jeszcze po nim wspomnienie, pamięć zostać. No czas wojny ograniczył nasze działania w tym sensie, że one są oczywiście nieprzerwane, bo 3-4 razy w roku tu przyjeżdżamy na tydzień, półtora pracować, a później na jesień ze zniczami po tych cmentarzach. Natomiast no, wojna spowodowała to, że jest strach w Polsce naszych przyjaciół i znajomych i wolontariuszy. Przede wszystkim młodzież odpadła, bo rodzice nie pozwalają, zrozumiałe w obawie o ich życie. Starsi też, ogromna większość po prostu się boi. Jak my tutaj jesteśmy, no początkowo, tak chyba jak i mieszkańcy miejscowi, te alarmy budziły w nas grozę, obawy i przerażenie, alarmy te powietrzne o nalotach. Natomiast no, jesteśmy na cmentarzu, pracujemy, dzisiaj też był alarm, no nie przerywamy pracy. Myślimy, że tutaj może rakieta nie ma potrzeby lecieć. Ja żartuję do znajomych, jak pytają, dlaczego tam jedziesz, czy się nie boisz. Ja mówię, że za marny jestem, żeby Putin na mnie rakietę marnował. No tak trochę z przekąsem i żartobliwie, nigdy nie wiemy. No to jest przypadek. Mam znajomą młodą dziewczynę, która tu we Lwowie zginęła, kiedy było uderzenie w ten budynek mieszkalny stary i tam 11 osób zginęło. Też nie chciała i nie przewidywała. Trudno powiedzieć, no co Pan Bóg przyniesie, to będzie. Na razie jedziemy do przodu, pracujemy dalej i jakoś to nam idzie. No, byle pogoda sprzyjała.
Panie Zbyszku, w trakcie tegorocznej akcji, tej akcji, no co już udało się i na tych dwóch obiektach?
Tutaj dzisiaj mamy środę, w sobotę przyjechaliśmy wieczorem, bo podróż z Wrocławia, no prawie cały dzień i granica, choć bardzo, bardzo sprawnie nam tym razem przeszła w 20 minut po obu stronach i tutaj od poniedziałku pracujemy w Starym Siole, tam 2 dni już pracowaliśmy w naszym tworzonym przez nas lapidarium. Dobyło tam troszeczkę pomników ustawionych, trochę pomalowanych, krzyże stare odnalezione w ziemi, w trawie odnawiamy, gdzieś je tam umieścimy, żeby się nie walały, nie profanowały. No dzisiaj środa, jesteśmy tu w Zimnej Wodzie na jeden dzień, bo właśnie z tym krzyżem przyjechaliśmy, trochę też porządków, jakiejś zieleni ogarniemy. Pan Stanisław, któremu się w tamtym roku dom spalił, tutaj pracownik konsulatu, też nam bardzo wydatnie pomaga, bardzo dużo wykosił tutaj suchych tych badyli, rdestowca. Z tym krzyżem tutaj się uporamy.
Popryskałem nowe, świeże rdestowce Roundupem. Zobaczymy, co to przyniesie. Będę za tydzień, sprawdzę, czy jakiś efekt był tej pracy. No i jedziemy z powrotem od jutra do Starego Sioła. Do piątku, sobota 3 maja, więc chcemy się włączyć w uroczystości organizowane przez Polaków tutejszych i przez konsulat w obchody rocznicy Święta Konstytucji. No wcześniej Dzień Flagi, ale nie możemy sobie pozwolić, choć mamy zaproszenie na Akademię. Praca niestety dla nas, albo stety najważniejsza, bo po to przyjechaliśmy. Po to koledzy biorą jakieś wolne urlopy. No w ekipie jest skromnie z tego powodu, że właśnie jest ten strach, jest nas garstka, ale no, <laughs> nieskromnie zacznę od siebie, emeryt, więc mnie tutaj tylko sprawy domowe i rodzinne mogą trzymać, a nie potrzebuję już drżeć o urlop. Kolega starszy jeszcze ode mnie 3 lata, Ryszard, też jest na emeryturze. Kolega Maciej, bardzo, zresztą wszyscy bardzo pracowici, też wszystkie wyjazdy jest od wielu lat, ma też jakąś taką swobodę urlopową, więc dostosowuje się, może uczestniczyć. No i koleżanka jedna z Krakowa, która też od wielu lat już się włącza, musiała sobie wziąć urlop, więc <laughs> warunkuje to jej możliwości pobytu.
Czy w tym roku jeszcze raz będziecie?
Tak, będziemy jeszcze raz w tym roku w sierpniu, na początku sierpnia, półtora tygodnia w Kołomyi, bo tam niestety ogrom jest pracy, ogromny cmentarz i ogromne zniszczenia. Sukcesywnie się posuwamy do przodu, ale jeszcze dużo jest do zrobienia, więc tam na miejscu siedzimy całe półtora tygodnia. Chcemy kolejne mogiły, pochówki, grobowce, pomniki jakieś przywrócić do właściwego stanu.
Czy ludność miejscowa pomaga?
Dzisiaj tutaj jest jedna pani Władysława, w tamtym roku też była bardzo pracowicie. Liczyliśmy, że jakaś młodzież się pojawi, no ale rozumiem, że dzień roboczy to w szkole są i tyle. No i pan Stanisław oczywiście też, więc trochę ciężko jest z tym. To znaczy w Starym Siole tam nie, tam sami pracujemy, bardzo nam pomaga Hołowa Starego Sioła, czy teraz Dawidowa, bo się zmieniło administracyjnie 2 lata temu. Pierw był wójtem czy sołtysem Starego Sioła, teraz jest w Dawidowie w Radzie Wiejskiej i on nam bardzo sprzyja, pomaga. Tam pan Juri obok ma zakład pracy, co roku nam użycza wodę do Karchera, bardzo duża pomoc, no bo nie mielibyśmy jak działać, żeby myć te wszystkie rzeczy, ciągnąć wodę do mycia, a mieszkańców miejscowych to nie interesuje jakoś.
Nowym krzyżom towarzyszy modlitwa. Proboszcz parafii Matki Bożej Fatimskiej w Zimnej Wodzie, ksiądz Jan Fafuła, dziękuje wolontariuszom i opowiada o wyzwaniach lokalnej wspólnoty.
Powiem tak, ja bardzo dziękuję, bo to naprawdę wielki wysiłek oni wkładają właśnie w tą pracę na tym cmentarzu. Widzimy, ten cmentarz jest bardzo duży i bardzo wiele chwastów jest tutaj zarośnięty.
To jest naprawdę, bo chciałoby się też własnymi siłami z parafią zrobić, no ale po prostu nie mamy na tyle możliwości, bo wiadomo, parafia w Zimnej Wodzie po prostu jest młoda parafia, ludzie pracują, wyjeżdżają i nie ma możliwości, żeby tu przynajmniej w jakiś sposób zagospodarować. Jest to przykre, że właśnie tak w taki sposób ten cmentarz wygląda, ale jeszcze raz powtarzam, że jesteśmy bardzo wdzięczni panu Zbyszkowi, jego, można powiedzieć, zespołowi, że właśnie w taki sposób, chociaż z daleka przyjeżdżają, dbają o te cmentarze, jakoś troszczą się o nich. Jesteśmy bardzo im wdzięczni za to.
W Zimnej Wodzie i Starym Siole, w wielu innych miejscowościach z każdym nowym krzyżem rośnie las znaków pamięci. A każdy z nas, nawet setki kilometrów dalej, może dorzucić swój mały wkład modlitwą, datkiem czy też słowem otuchy.
Tu Radio Kurier Galicyjski.
Szanowni Państwo, dziś dzięki reporterowi Konstantemu Czawadze słyszeliśmy głosy Polaków, którzy trwają na kresowej ziemi niczym świece chronione dłońmi wolontariuszy. Niech te historie dodadzą nam sił w codziennym pielgrzymowaniu. A jeśli chcecie Państwo wesprzeć Fundację Bratnia Dusza czy Towarzystwo Miłośników Kultury Kresowej, odwiedźcie ich stronę. Jednocześnie serdecznie zachęcam do śledzenia naszej działalności, czyli wszystkich mediów Kuriera Galicyjskiego. Pamiętajmy, naród, który traci pamięć, traci życie. My tej pamięci strzec będziemy. Do usłyszenia za tydzień. Audycję realizował Andrzej Borysewicz, ze Lwowa mówił Artur Żak. Trzymajcie się ciepło.
Tu Radio Kurier Galicyjski.
Projekt finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych RP w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą 2023 ogłoszonego przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów RP. Projekt Profesjonalne media na Ukrainie 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora, autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych RP.